Siemaneczko, z tej strony Wojtek Kaczmarczyk. Na co dzień prowadzę kanał Do Roboty, a dzisiaj gościnnie pojawiłem się w firmie Mobiway i pokażę Wam, jak wygląda tutaj praca. Chodźcie do środka. Do serwisu przejdziemy za chwilkę, ale jak widzicie w salonie Mobiway możecie przetestować i zakupić nowe hulajnogi elektryczne. Witam Cię, Tomku, serdecznie. Ze mną jest szef serwisantów.
Witam, Wojtku.
Kiedyś w Waszym serwisie byłem z kamerą kanału Do Roboty i był to inny serwis, dość mniejszy. Mniej osób pracowało, jak teraz widzę. Co się pozmieniało, jak wygląda ten rozwój?
Zdecydowanie. Przede wszystkim zmieniła nam się lokalizacja. Zmieniliśmy sobie budyneczek na większy, rozrastamy się, tak? Czyli potrzebujemy więcej miejsca, więcej osób do pracy.
Mhm.
I dlatego to wygląda w tej chwili tak, jak wygląda. Tutaj wtedy nas pracowało chyba 3 osoby, jeśli dobrze pamiętam. W tej chwili na serwisie aktywnie pracuje 7 osób przy naprawach hulajnóg, tak?
Okej.
Przy samych naprawach hulajnóg.
Okej, no i jakie hulajnogi teraz naprawiacie? Czy coś się pozmieniało?
To znaczy, jako serwis autoryzowany jesteśmy skupieni w sezonie na naprawach naszych hulajnóg, tak? Cały czas, czyli tibo, Techlife, Vsett, dochodzi teraz nowa marka Teverum. Natomiast poza sezonem jak najbardziej zajmujemy się również innymi modelami, innymi markami.
Aha, czyli jak ktoś ma problem ze swoją hulajnogą i powiedzmy wy nie jesteście zakopani tym wszystkim robotą.
To jak najbardziej możemy to wziąć na warsztacik i zobaczyć, co jej dolega.
Okej, czyli jesteście multiinstrumentalistami, jeśli chodzi o hulajnogi elektryczne, bo one właśnie szczerze powiedziawszy, znaczy budową się nie różnią, ale czy jakaś charakterystyka ich się różni, że na przykład otwieracie nową hulajnogę, którą wam na przykład klient dostarcza i mówi się, o jacie, nie wiem, o co tu chodzi.
Czy wiesz, zasada działania każdej hulajnogi jest taka sama, tak? Natomiast różnią się, wiadomo, zastosowanymi częściami, elementami, innymi podzespołami, załóżmy zawieszeniem czy czymś takim, tak? I teraz jest kwestia dostępności części. Dlatego staramy się skupić na tych, do których mamy części, przekładając inne na późniejsze terminy, załóżmy, tak?
Mhm.
Czyli na ten okres taki po jesienno-wiosenny, czyli kiedy nie ma największego takiego zapieprzu w robocie.
Jasne. I
Mówiąc prosto.
jak to wygląda już w praktyce? Ma klient hulajnogę, wie, że coś z nią jest nie tak, albo chce sobie ją przygotować na kolejny sezon i co, dzwoni, umawia się, przyjeżdża, przywozi ją, czy wy po nią jedziecie, jak to wygląda?
Generalnie cała procedura wygląda w ten sposób, że klient wchodzi na naszą stronę Mobiway.pl, tam jest zakładeczka do góry serwis i w tej zakładce znajduje się formularz zgłoszenia usterki.
Mhm.
Jest bardzo prosty, najprostszy formularz, tak żeby jak najszybciej, najłatwiej można go było wypełnić, czyli jest tylko dane kontaktowe, opis usterki, model hulajnogi. I to jest wszystko, co musi zrobić w zasadzie klient, poczekać na kuriera, żeby przyjechał odebrać hulajnogę.
Okej, dobrze, że tworzymy ten materiał, bo w mojej też hulajnodze coś się podziało <laughs> w Tech Life'ie, więc wiem już, jak zgłosić tą usterkę i jak do Was napisać. No to co, rozejrzymy się zaraz po tym Waszym nowym serwisie, żeby pooglądać i pokazać osobom, które to właśnie oglądają, jak to teraz wygląda.
Zapraszam.
Teraz jestem w pomieszczeniu, w którym testuje się baterię. Witam Cię serdecznie.
Cześć.
I jak to tutaj wygląda?
Do nas klienci zgłaszają się z akumulatorami, które często powiedzmy się nie doładowują do końca, się odcinają zbyt szybko lub na przykład zgłaszają też klienci, że zasięgi są nieodpowiednie do tego, co jest podane na stronie.
Okej, czyli powiedzmy jeździli wcześniej, mieli zasięg 50-100 km, nagle mówią o jacie, 20 km.
Połowa z tego na przykład, albo się nie chce doładować do końca. No.
Okej, i co? I przyjeżdża tutaj hulajnogą, jakie jest wasze zadanie?
Naszym zadaniem jest przetestowanie akumulatora w pełnym zakresie. Mamy do tego specjalistyczny tutaj tester pojemności. Zadajemy tutaj po prostu prąd nominalny takiego akumulatora i sprawdzamy na wykresie, czy akumulator ma odpowiednią pojemność. Jeżeli się okazuje, że akumulator na przykład ma tą odpowiednią pojemność, czyli wtedy wchodzi zły styl jazdy powiedzmy lub też nieodpowiednie warunki na drodze. Jeżeli się okazuje, że ten akumulator na przykład rzeczywiście ma jakiś problem, czyli się nie doładowuje do końca lub się odcina zbyt szybko, wtedy taki akumulator otwieramy i sprawdzamy, jak to wygląda mniej więcej w środku. Często przyczyną takich problemów jest powiedzmy jakiś tam rozjazd na celach. Wtedy taki akumulator jest kwalifikowany do rozbiórki, klient dostaje nowy akumulator lub musi nowy kupić.
Mhm.
Jeżeli są jakieś drobne problemy, na przykład takie też się zdarzają, że gdzieś kabelek się oderwie przy samym lutowaniu lub jest jakiś problem z BMS-em, że on w ogóle nie puszcza, wtedy taką naprawę tutaj drobną przeprowadzamy, oczywiście w ramach gwarancji.
Okej, czyli jesteście w stanie powiedzmy jakieś drobne naprawy takiego akumulatora tutaj przeprowadzić lub wymienić go na nowy.
Na nowe, tak.
Okej, i to wszystko tutaj w tym pomieszczeniu się dzieje. Lutowanie, przykręcanie, skręcanie, składanie tego w całość.
Zgadza się.
No dobra, czyli wiemy, że też tą baterią się zaopiekujecie, czyli nie tylko te serwisy mechaniczne, ale również elektroniczne.
Zgadza się.
Tomek, wspominałeś mi, że potrzebujecie do tych serwisów części i widzę, że tych części jest naprawdę tu mnóstwo. Czy wy się jakoś zaopatrujecie wcześniej, żebyście byli przygotowani na wszystko, co jest możliwe?
Tak, oczywiście staramy się. Staramy się z racji tego, że wiedząc, jaki mamy sprzedaż hulajnóg, tak, wszystkich modeli oraz to, ile ich bierzemy, ściągamy ich do nas do Polski, to mniej więcej staramy się już z wyprzedzeniem zamawiać części. Po to, żeby był zapas. Żeby klient, oddając nam na przykład hulajnogę do serwisu, nie musiał czekać 2-3 miesiące na to, aż my ściągniemy części, tylko żeby mieli je pod ręką od razu.
Mhm. No właśnie, to jest chyba ważne, no bo...
Począwszy od najmniejszych śrubek nawet, które tam znajdują się w takich pojemniczkach fajnych na serwisie, pokażę Wam to później. Mamy praktycznie, można powiedzieć, prawie wszystko, co jest nam potrzebne do naszych sprzętów.
No i tutaj też mi się pojawia pytanie, czy właśnie warto korzystać z takich autoryzowanych serwisów, czy pójść powiedzmy do pana Janka, który tam gdzieś, <laughs> wiesz, w garażu coś sobie dziubie i skręca, czy mimo wszystko to, żeby na przykład utrzymać gwarancję, przyjeżdżać trzeba do Was.
Wiesz, żeby utrzymać gwarancję, to gros napraw skomplikowanych, załóżmy, tak, czyli nie mówimy o wymianie opon, dentek czy jakichś tam pierdółkach takich, które można zrobić samemu, to generalnie powinien być robiony w serwisie w trakcie trwania gwarancji. Tak?
Żeby ta gwarancja była utrzymana, bo my wtedy staramy się dbać o jakość serwisu, o jakość części, żeby to wszystko grało jak należy.
I co też jest najważniejsze, no nie trzeba tych części ściągać na bieżąco, bo wszystko jest na miejscu.
No dokładnie tak, bo tak jak mówię, no praktycznie wszystko prawie mamy na miejscu.
To ile może trwać taki serwis, powiedzmy, od, nie wiem, właśnie umówienia się na wizytę, przywiezienia hulajnogi, aż do odebrania jej już po serwisie?
No w sezonie nie jest to najkrótszy czas, nie ukrywam. Jesteśmy jedynym serwisem w kraju i nie tylko na sprzęty, które sprzedajemy, więc kolejka czasami w okresie wakacyjnym jest dosyć długa.
Mhm.
I oczekiwanie na naprawę sprzętu potrafi trwać pomiędzy 2 a 3 tygodnie.
Okej.
Natomiast staramy się nie przekraczać tego czasu, a już poza sezonem, jak ktoś sobie zgłosi hulajnogę z jakąś naprawą, z przeglądem i tak dalej, to jest, można powiedzieć, prawie że od ręki, kwestia kilku dni.
Okej. I właśnie jak to wygląda, jak ktoś na przykład mówi, że działacie w całym kraju, jesteście najwięksi, na przykład jest ktoś w Szczecinie, kto kupił od Was hulajnogę, wtedy dostał ją na przykład przez przesyłkę, otrzymał, to jak ją wysyła? Wysyła ją tutaj, czy musi ją przywieźć?
Nie, wysyła. To znaczy nawet nie, że wysyła sam, tylko na przykładzie, na podstawie tego formularza, o którym mówiłem wcześniej, zgłoszeniowego do naprawy, on to zgłasza, przyjeżdża kurier, odbiera sprzęt, naprawiony sprzęt mu przywozi z powrotem.
Mhm. Mhm. Aha, czyli powiedzmy door to door.
To jest wszystko, co musi zrobić klient, to zgłosić tylko i wyłącznie przez formularz. Door to door, dokładnie.
No okej, no to z tego magazynu przejdźmy dalej. Tomek, wspominałeś mi tutaj o dużej ilości serwisantów, którzy pracują i właśnie ciekawi mnie, co to są za ludzie, czy oni są tutaj szkoleni, czy są po jakichś szkołach technicznych, skąd mają wiedzę na temat tych sprzętów?
Każda osoba, która tutaj pracuje, to wiedzę o hulajnogach przeważnie, poza pojedynczymi przypadkami, to wiedzę o hulajnogach nabywa tutaj. Przeważnie przychodzą osoby, które już mają jakąś wiedzę elektryczną, elektroniczną, elektromechaniczną, bądź samą mechaniczną, które się to wszystko to oczywiście przydaje u nas.
Mhm.
Natomiast już samą zasadę pracy tutaj, no może zasadę działania urządzeń i tak dalej poznaje tu. Czyli nabiera doświadczenia przy pracy już stricte tutaj u nas w serwisie.
Okej, no właśnie pojawiam się tutaj któryś raz już z kolei i widzę, że każdy wie, co ma robić. To nie jest tak, że ktoś nad kimś stoi i mówi tą śrubkę, tą, tylko to są naprawdę fachowcy, którzy pracują przy tych hulajnogach i wiedzą, jak je naprawiać.
Tak, to jest też kwestia dogrania się odpowiednio między chłopakami.
Mhm.
Wiesz, to jest jak każdej pracy, jak lubisz swoją pracę, wiesz, jak ją robić, robisz ją z przyjemnością i nie motasz się, nie mieszasz, nie ma niepotrzebnej zamułki, jak to się mówi, tak?
Ale to jest tak, że jak przychodzą, nie wiem, nowe hulajnogi, coś jest zmieniane, coś jest wprowadzane nowego na rynek, to i tak musicie się tego szkolić, tak?
Oczywiście, że tak. To jest jak każdy nowy sprzęt, każda nowa przeróbka wymaga tego, żebyśmy poświęcili trochę czasu na to, żeby ją poznać.
Okej. Mhm. No to super. I właśnie chciałem też spytać o sprzęt, którym działacie. Czy to są, powiedzmy, jakieś specjalistyczne narzędzia, czy po prostu mechaniczne narzędzia, którymi to rozkładacie, składacie i naprawiacie?
Wiesz co, generalnie każde stanowisko jest wyposażone w podstawowe narzędzia takie, jak powinny być, tak? Czyli od śrubokrętów po wszelkie maści klucze, takie jak są potrzebne, plus podstawowe rzeczy typu lutownica kolbowa, hoter, miernik.
No, podstawowe takie potrzebne, tak?
I szafka ze śrubkami, o której mi wspominałeś.
Oprócz szafka ze śrubkami, o której Ci mówiłem wcześniej, tak jest. Oprócz tego oczywiście mamy też urządzenia typu oscyloskopy czy zasilacze warsztatowe, które również są potrzebne czasami do pracy.
No i co najczęściej w takich hulajnogach się psuje? Wiem, że pewnie powiesz przebita opona, no <laughs> bo to jest standard, że po prostu jeździmy i przebija nam się opona, ale takie jakieś większe serwisy, większe, ale powiedzmy takie średnio najczęściej.
No oczywiście, bo to jest standard. Wiesz co, to jest tak. Oprócz tych przebitych dentek i opon często pojawiają się problemy z zawieszeniem, ale są to problemy czysto eksploatacyjne, czyli po prostu się gdzieś zabrudzi i tak dalej, zaczyna skrzypieć, piszczeć, wyczyścić i wysmarować. Poza tym tak, no również zdarzają się usterki elektroniczne. Tutaj na przykład mamy hulajnogę akurat rozebraną, którą możemy zobaczyć i gdzie jest akurat uszkodzeniu uległ sterownik, tak? Zdarza się, niestety zdarza się, no i wtedy wymieniamy cały podzespół, sprzętem można się dalej cieszyć.
Okej, czyli wymieniacie go po prostu na nowy.
Dokładnie. Nie ma usterek, załóżmy tego typu, które by się cyklicznie w jakiś sposób powtarzały, tak?
A jest coś, czego nie da się naprawić albo wymienić? Nie, no raczej wszystko się da.
Nie, wszystko się da zrobić. Wszystko. Hulajnogi są poskładane z poszczególnych elementów, części podzespołów, czy to mechanicznych, elektrycznych. Wszystko się da wymienić.
Czyli to nie jest tak jak w samochodach, że nawet oddajesz do autoryzowanego serwisu i rozkładają ręce. No nie wiemy, no coś się zepsuło, ale nie wiemy, jak to naprawić i jeździsz, jeździsz i nie wiesz, co zrobić. Tutaj po prostu jak ktoś przywiezie tą hulajnogę, to ma pewność, że na pewno odbierze ją już sprawną, tak?
Staramy się, żeby zawsze tak było. Żeby klient zawsze wyszedł zadowolony.
Tomku, to opowiedz mi i osobom, które to oglądają, co aktualnie się tutaj u Was serwisuje.
No to zaczynamy po kolei. Akurat nie ma wielkiej roboty, bo była wymieniana dętka, zostały do regulacji hamulce u kolegi. Czyli można powiedzieć takie drobne, drobne rzeczy, drobne, drobiazgi. Tutaj też była wymieniana opona z dętką i też już mamy prawie że przy końcu, bo już zakładamy z powrotem. To jest troszeczkę grubsza sprawa, bo jest wymiana sterownika w hulajnodze, czyli padła elektronika, czyli poważna sprawa.
Ale też do zrobienia. <laughs>
<laughs> To była wymieniana kierownica znowuż w Visecie 9+, czyli można powiedzieć też taki drobiazg. Tak? No, troszeczkę czasochłonny, bo trzeba wszystko pościągać, pozakładać z powrotem, natomiast sama wymiana to jest kwestia tam kilkunastu minut. Tak?
Znaczy w Twoich ustach to wszystko tu jest drobiazgiem, nie? I tak patrząc na to.
Bo tak jak mówiłem, nie ma poważnych usterek. No. <laughs> Rzadko się zdarzają. Poważne usterki to mogą się zdarzyć, jeżeli hulajnoga załóżmy uczestniczy w jakiejś kolizji, wypadku czy czymś takim. To wtedy faktycznie trzeba jej poświęcić dużo czasu. Czasami schodzi cały dzień, ona jest, przykładowo do wymiany jest 1/3 podzespołów, tak, które uległy uszkodzeniu, podrapaniu. Klient sobie życzy, żeby to wszystko powymieniać. To jest czasochłonne. Natomiast te naprawy, o których tutaj mówię, no to one rzeczywiście nie zajmują dużo czasu.
Same z siebie naprawy nie zajmują dużo czasu.
No tak. Czyli dziennie jesteście w stanie obsłużyć ile takich hulajnóg?
No na pewno każdy po jednej sztuce przynajmniej.
Mhm, na dzień.
Czyli załóżmy te 6-7 sztuk powinno być naprawione codziennie.
Jasne. Wspominałeś też na początku tego materiału, że poza sezonem serwisujecie też inne hulajnogi, powiedzmy nie takie jakie sprzedajecie, jakie macie w ofercie. No i do tych właśnie hulajnóg też chciałem przejść, czyli powiedzmy do tych chińskich ściąganych od razu bezpośrednio, czy kupowanych w Chinach, nie w polskim salonie. Jak to wygląda, jak ten rynek wygląda, jak to wygląda później przy serwisowaniu?
Jeżeli chodzi o te ściągane z Chin, to serwisowanie, największy kłopot w serwisie sprawia to, że brakuje części. To znaczy firma, która sprzedaje, załóżmy taką hulajnogę i ta hulajnoga przychodzi z zagranicy bezpośrednio do klienta, tak, który ją kupił, bądź z magazynu jakiegoś w Polsce i tak dalej, to tam gwarancja na przykład wygląda w taki sposób, że firma, która sprzedaje, deklaruje, że w terminie takim i takim, w czasie takim i takim prześlę do klienta części, które się zepsują.
Mhm. Mhm. Okej. I weź sobie napraw.
Ale teraz kwestia zostaje, napraw sobie sam.
Aha.
Bo tak szczerze powiedziawszy, 95% ludzi to ma z tym problem, tak? I szukają wtedy serwisu, kto nawet by część, którą on ma, mógłby wymienić.
No. Aha.
I między innymi na tym polega też nasza praca poza sezonem.
A, okej, czyli mimo wszystko wy się nie zajmujecie ściąganiem tych części, tylko jak ktoś już przyniesie wam gotowe i część, i hulajnogę, no to wy jako profesjonaliści jesteście w stanie to naprawić.
Oczywiście.
Ale raczej człowiek, który by dostał taką część, no <laughs> mógłby mieć z tym delikatnie mówiąc problem, no bo...
Tak, no są osoby, które też hobbystycznie, załóżmy, zajmują się takimi rzeczami i one sobie z tym poradzą.
Mhm.
Natomiast gros ludzi, kupując coś tańszego, no niestety kupuje to, chcąc to użytkować, ale jak już przyjdzie co do naprawy, to powstaje problem.
Mhm. No właśnie, jakie jest porównywalnie, powiedzmy, taka hulajnoga tańsza innej firmy z hulajnogami waszych marek? Czy one są, nie wiem, szybciej zużywalne, mniejsze mają osiągi, mniejsze moce, czy czym to się...
Wiesz co, nie. Jeżeli chodzi o parametry, to parametry, można powiedzieć, nawet są zbliżone, tak?
Mhm.
Największa ich, w cudzysłowie, magia polega na tym, że są tańsze z tego względu, że firmy, które je sprzedają przez internet, sprowadzają z zagranicy i tak dalej, nie płacą cła i nie płacą u nas podatków.
Mhm, okej.
W związku z tym oferują warunki takie, jakie oferują, te gwarancyjne, naprawcze i tak dalej. Czyli wiesz, nie ukrywajmy, dużo ludzi patrzy też na to, żeby kupić coś taniej.
Mhm.
Z tym, że kupią taniej, ale problem powstaje podczas jakiejkolwiek usterki, tak?
No tak, no taką hulajnogą jak już kupujesz coś, powiedzmy, profesjonalniejszego, to raczej poruszasz się po tym, po drogach częściej, powiedzmy, czy po ścieżkach i zużywa się ten sprzęt, nie?
Natomiast no dokładnie tak. No dokładnie tak, zużywa się, natomiast jeżeli chodzi o awaryjność, to jest podobnie tak jak z każdym innym. No, 98-9% tego rodzaju sprzętów jest produkowanych załóżmy na Dalekim Wschodzie, tak?
Mhm.
Więc można powiedzieć, że jakościowo materiały są bardzo podobne do siebie i sposób montażu również jest do siebie podobny. Więc można powiedzieć, że awaryjność również jest podobna, tak?
Jasne.
No to jest kwestia później tak, kupienia tańszego sprzętu gdzieś za granicą, martwienia się samemu o to, żeby go naprawić, bądź kupienia u nas w Polsce, przykładowo u nas w Mobiway.pl, Za kwotę troszeczkę wyższą, a mieć święty spokój na przykład przez 2 lata przynajmniej, mając gwarancję na to, że my to naprawimy w razie usterki.
Mhm. No tak. Mhm. No tak, to też jest ważny aspekt. Zależy, jak ktoś do tego podchodzi. Jak ktoś właśnie chce tanio a niech się dzieje, co ma się dziać, no to trudno, nie? Ale jak ktoś chce mieć czystą głowę właśnie, no to ja też jestem tego zdania, że wolałbym tak jak kupuję na przykład samochód w salonie samochodowym i wiem, że przez te 2 czy 5 lat mam gwarancję, jadę i nic mnie nie interesuje, niż później szukać, o może tu mi naprawią, ten pan umywa ręce, bo ja tego nie naprawię, jadę tam i dłużej się wożę z tym samochodem, niż bym dopłacił i miałem w tym serwis, nie?
Wiesz, jak się mówi, coś za coś, tak? Dokładnie. Dokładnie tak to wygląda również u nas. Oczywiście. No czyli doskonale wiesz, o co chodzi.
Teraz z serwisu przeszliśmy do waszego salonu, gdzie można te hulajnogi kupić, przetestować, ale jak już ją kupimy, to na co warto zwrócić uwagę? Jak o nią dbać, żeby nie przyjeżdżać do serwisu?
Wiesz co, są podstawowe dwie rzeczy, o które należy dbać. Pierwsza to jest ciśnienie w oponach. Jeżeli hulajnoga ma pompowane kółeczka, to ciśnienie musi być takie, jak jest podane na oponie. Zbyt wysokie lub zbyt niskie ciśnienie prowadzi do tego, że albo przebijamy za szybko dętki, albo po prostu szybciej się nam niszczy opona.
I to jest główna rzecz, ale powiedzmy takie jakieś mechaniczne rzeczy?
To jest główna rzecz, tak jest. A poza tym z mechanicznych rzeczy to no oczywiście kontrola hamulców. Tak? Hamulce jak w samochodzie wszędzie indziej zużywają się. Trzeba sprawdzać od czasu do czasu stan klocków, czy nie trzeba wymienić na przykład, tak? No i rzecz, o której wspominałem na serwisie, od czasu do czasu również dobrze jest sobie przeczyścić zawieszenie. Po prostu wziąć kompresor, przedmuchać, kupić sobie spray, smar w sprayu. Nie wiem, dedykowany na przykład do amortyzatorów albo jakikolwiek, żeby one miały smarowanie, żeby to nie skrzypiało, nie piszczało. Bo hulajnoga charakteryzuje się tym, że ona jest niska i bardzo szybko niestety łapie wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia.
I mimo wszystko warto raz na jakiś czas do takiego serwisu się udać.
Mimo wszystko warto od czasu do czasu, tak? Bo nie wszystko też użytkownik potrafi sam wyłapać, tak?
No to tak jak z rowerem, powiedzmy, jakieś sezonowe co ileś dziesiąt, set kilometrów warto do tego serwisu, do fachowców podjechać i u takich fachowców dzisiaj jesteśmy, którzy zerkną na takie coś powiedzmy w niewielkiej kwocie, bo jak nie ma pewnie jakiejś wielkiej wymiany części, no to ta kwota serwisu nie jest pewnie duża, więc warto podjechać, sprawdzić, czy poczekać, czy oddać na 1-2 dni taką hulajnogę poza sezonem, żeby na nowy sezon znowu mieć ją sprawną.
Jeżeli czegoś tam... Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Oczywiście. Przegląd z podstawowymi regulacjami, przegląd całego urządzenia to jest koszt raptem kilkudziesięciu złotych. Nie jest to duża suma, a przynajmniej jest później gwarancja na to, że to wszystko działa jak należy.
Aha.
Tak?
No i to jest najważniejsze, więc jak już tutaj albo gdzie indziej kupicie hulajnogę, no to warto ją przeglądać samemu, ale też korzystać z serwisu Mobiway.
Zapraszamy.
Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki również.
Tak jak Tomek wspomniał, warto w swojej hulajnodze dbać o ciśnienie w oponach, co jest najważniejsze. Dlatego ja zabieram pompkę do swojego TechLife'a i żegnam się z Wami, moi drodzy. Wojtek Kaczmarczyk z kanału Do Roboty. Dzięki bardzo.